Siemano ludziska, witajcie z tej strony brooule i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Jesteśmy teraz, jak widzicie, w kanałach. Zakupiłem sobie od Zurisa, możecie zakupić taki zwój chrząszcza, on jest drogi, bo kosztuje 500 sztuk złota. No ale oczywiście dzięki temu będziemy mogli zdobyć pewien fajny pas, bo to jest pas siły, który znajduje się właśnie za tymi kratami. Musicie po prostu zamienić się w tego chrząszcza. No i się właśnie przedostać na drugi koniec. Jak widzicie, ten chrząszcz jest bardzo wolny. No i trochę to trwa, zanim się dostaniemy na drugi koniec, ale oczywiście warto, no bo mamy tam pas siły, mamy jakiś łuk, mamy tabliczkę. Nie wiem, co to jest za tabliczka, zaraz zobaczymy. I chyba kolejny zwój przemiany w chrząszcza, aby się stąd wydostać, bo gdyby nie było tego zwoju, to oczywiście byśmy się stąd nie wydostali. Dobra. Co my tutaj mamy? Łuk myśliwski, kamienna tablica i pas, i zwój. Dobra. Zwój, zwój, zwój. Poczekajcie, poczekajcie. Tak, tu mamy kolejny zwój. I zdobyliśmy jakąś tablicę. Ale co to jest za tablica? Poczekajcie. O, tablica wytrzymałości, super. Dobra, może być. Tu już chyba niczego nie ma, więc możemy się wrócić. Pójdziemy w Kimę i sprzedamy te wszystkie złote puchary Hawlorowi, aby zdobyć troszkę pieniążków. Przemiana w chrząszcza, tak. Piątka. Kuźwa, nie to. Piątka i teraz lecimy. Dobra. No i teraz znowuż będziemy musieli się przedostać na drugi koniec. Jak widzicie, jest to strasznie troszkę irytujące. I chyba tylko są, w tej grze są chyba tylko jedyne dwa zwoje właśnie przemiany w chrząszcza. I oczywiście można je tylko wykorzystać w jedynym celu właśnie. Aby się przedostać właśnie za tą kratę. Chyba zwoje tylko się dostawało chyba dostaje w tej modyfikacji, co nie? Bo w podstawce oraz w dodatku samym nie przypominam sobie, aby takie zwoje były. Ale mogę się oczywiście mylić. Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy do... O, coś tu jest. Jakaś mikstura chyba. A nie, dobra, myślałem. No, hop, siu! Ale strasznie bolą mnie oczy od tego przyjaśnionego obrazu. Ale kurde, gdy wy to widzicie, to jest obraz ciemny, ale uwierzcie mi, u mnie jest tak kurwa jasno, że czasami oczy bolą. No ale przyjaśniłem, no bo kurde, na klipie, który nagram, widzę, że ten obraz jest strasznie, strasznie ciemny. Także trochę rozjaśniłem, ale i tak to jakoś dużo tam nie daje, no ale zawsze coś. Dobra, pójdziemy w Kimę, ale do jakiego łóżka? Komu byś tu się wpierdzielić? Może wpierdzielimy się Lechmarowi. <laughs> Lechmarowi, Lechmara już nie ma. Ale do jego żony się wrypiemy. Pam, param, pam, pam, param. Do widzenia!
O, nie ma nikogo. Wow. Także możemy tutaj zrobić pewną rzecz, mianowicie spróbuję zobaczyć, czy uda się to zrobić. Chodzi oczywiście o ten kominek. Możemy, widzicie, tutaj się otwiera nam... Otwiera, znaczy pokazuje nam się skrzynka. No ale oczywiście już mnie widzą, dobra, także lipa. Będziemy musieli poczekać do wieczora, do nocy. Bo nie chcę tutaj płacić grzywny Lordowi André. Szkoda mi hajsu. Także sobie wczytamy grę i ruszymy od razu w kimę. Bo teraz nie mogę sprzedać tego złota Havlorowi. Musimy poczekać jeden dzień. Także zrobimy sobie to teraz i switaśnie, dobra. Gdy go zabiję, to wykonamy sobie już questa dla gildii zabójców, czyli musimy zabić Canthara. Wiem, że miałem to niby zrobić w trzecim czy tam w czwartym rozdziale, ale nie mogę się doczekać już, aby zdobyć zbroję tego kolesia z gildii zabójców. Czasami zamiast gildii zabójców mówię gildia złodziei. Także nie mówcie mi w komentarzach, że się pomyliłem, bo ja o tym wiem, w cudzysłowie wiem, bo wiem, że te dwie gildie mi się mylą. Mimo że nie jestem tego świadom, że się pomyliłem. Dobra, sprzedaż cennych talerzy.
9.
Sprzedano.
Sprzedano.
Dobra. No i to tyle. Okej. Teraz lecimy zabić Canthara. Canthara, później będziemy musieli iść do gospody Orlana, a później gdzieś tam jeszcze. Oczywiście zostało nam tylko kilka questów i potem będzie ostateczna walka i będziemy mogli zdobyć zbroję Gildii Zabójców, która jest naprawdę zajebista. Znaczy może nie taka zajebista, ale jest całkiem fajna. Taka w sumie, taka w miarę jest, o tak powiedzmy. Kuźwa, będę musiał jeszcze zdobyć 50 punktów many. Cholera wie, jak mam tą manę zdobyć. Oczywiście ta mana jest mi potrzebna, aby dostać się do gildii...
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
do Bractwa Śniącego. Okej, strażnik miejski. Tutaj mamy Hakona. A tam mamy Canthara. U Bala Parweza później sobie wykonam questa. Dobra, zapiszemy sobie grę. Powiedzmy na dwójce. Mam jakieś zwoje, w razie czego, żeby go ubić. Poczekajcie, bo...
Słyszałam co innego.
Mam jednak, okej. Mam złe wieści. Wkrótce umrzesz. Co? Dlaczego tak myślisz? Ktoś nauczył cię przepowiadać przyszłość? Ha, ha, ha. Żarty się skończyły, Canthar. Zbyt wielu ludzi chce twojej śmierci. Cholera, to znaczy straż!
Ostrzegano cię.
Oczywiście straż ci nie pomoże, ziomek.
Zawsze to powtarzałam.
Ej, ale nie buguj się, nie rób takich rzeczy.
Gdybym sama
Idziemy, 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 tylko żebyś mnie nie zabił.
To przecież okropne.
Oczywiście wykorzystamy kulę ognia, aby zabić tego drania. Oczywiście bez żadnych świadków, także pójdziemy sobie troszkę dalej.
Jeszcze cię dorwę!
Chodź!
Dobra, teraz musimy troszkę tutaj... Pójdziemy sobie tutaj. On się pewnie zbuguje gdzieś. Nie zbugował się! What? Ale mnie wnerwia ten ziomek, kuźwa.
Jeszcze cię dorwę!
Nie ma many! What? Ale lipa. Ja pierniczę. Dobra, idź, cofaj się, cofnij się, cofnij się.
Jeszcze cię dorwę!
Wow, ale myślałem, że mnie zabije. Dobra. Lecimy z powrotem. No dalej, powiedz.
Jeszcze cię dorwę!
A masz! Nie! Dobra, weźmiemy sobie teraz miecz. Chodź tu,
Ostrzegano cię!
Ale mi wyrąbał. Okej. Próba druga. Kurde, model mi na strzała miał. Mam złe wieści, bla bla bla. Chodź jeszcze raz. Chodź teraz, gnoju. Teraz nie przyszedł. No, kuźwa, many zapomniałem podładować. Manę zapomniałem podładować. O, fuck. Zrobimy to w ten sposób. Wykorzystamy buga i lecimy. Bez żadnych świadków. No. Idziesz do mnie czy nie? Gdzie ten Canthar? No zbugował się chłop.
Przestań z tymi czarami.
No chodź tu. Ła!
Hej!
Kurde! Ale mi wyrąbał.
O, bogowie!
O bogowie!
Jeszcze cię dorwę!
Tak, dorwiesz mnie. To ja ciebie dorwę. Dobra. Już wykorzystamy ten drugi zwój. Niech już stracę. Albo nie, kuźwa, szkoda mi tego zwoju. A, on się jeszcze przyda nam, dlatego zapiszemy sobie grę i spróbujemy go teraz wykończyć mieczorem.
Jeszcze cię dorwę!
Chodź, chodź. Dobra. Ale mi wyrąbał, on ma, ja nie wiem, on ma chyba, kurde, siły 5000. Bez kitu. To chyba... No nie, no nie wiem. Normalnie dostałem tak po ryju, że nie wiedziałem, co się stało.
Jeszcze cię dorwę!
Chodź.
Uuu, ty też dwa... O, jest, super. Dostał długi miecz i teraz go zabijemy. Yeah, do widzenia. Dobra. Switaśnie. Szkoda mi tylko tego Hawlora, że nie będę mógł już mu sprzedawać żadnych sreber. No ale trzeba się poświęcić dla dobra misji. Niestety. Coś za coś. Ale sprzedałem mu te puchary, już większość chyba pucharów mu sprzedałem, także nie będzie mi już raczej potrzebny. I tak te pieniądze sobie zarobię, tak czy siak. Jakoś. Znaczy tylko tych pieniędzy potrzebowałem teraz, aby wyuczyć się starożytnego języka, bo oczywiście koszt jest... Znaczy cena jest bardzo duża za wyuczenie się tej umiejętności, bo 3000, znaczy za pierwszy poziom to jest 1000 sztuk złota, za drugi 2000, za trzeci 3000, czyli w sumie 6000 wyrąbaliśmy na to. Czyli jest to w sumie strasznie dużo, przynajmniej według mnie. I oczywiście... Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, mam jeden zwój. Myślałem, że na tego Canthara poszły dwa zwoje kuli ognia, ale jednak nie. I teraz, ludziska, lecimy do Asmela. Mam nadzieję, że mnie sowicie wynagrodzi, bo z tego, co zauważyłem, to co każdą misję dostaję więcej złota. Coraz to więcej. Najpierw było 100 sztuk złota, później 250, a teraz będzie 500, miejmy nadzieję. Chociaż z każdej kwoty się ucieszę, tak naprawdę. Ale wnerwia mnie to, że nie dostajemy żadnych punktów doświadczenia za to, że wykonaliśmy tego questa. To jest wnerwiające w ogóle. I kiedy mamy kolejny poziom? Brakuje nam jeszcze tam 2000 z kawałkiem punktów doświadczenia. To trochę sporawo, kurde. Nie wiem, z którym poziomem się udać do... Znaczy, udać do Jarkendaru. Tak, zanim udam się do Jarkendaru, to muszę zostać strażnikiem świątynnym. A to też takie proste nie jest, bo będziemy musieli wykonać pewną próbę dla pewnego strażnika, która jest ciężka w pizd, bo musimy zabić pewnego... Będziemy musieli zabić pewnego bossa, którego oczywiście my nie zabijemy, ale on ma nas na dwa strzały. Dwa strzały na jednego strzała. I to jest jeszcze golem. Także nie wiem, jak ja go zabiję. Będziemy musieli pokombinować. Znaczy, z tego co widziałem, to ludzie go zabijali zwojami, jakimiś tam skillami, ale oczywiście nie mam wystarczającej ilości many, aby skorzystać z jakiegoś fajnego zwoju. <clears throat> Canthar nie będzie już sprawiał kłopotu. Świetnie, nasi klienci będą zadowoleni. Weź trochę złota za wykonanie. 750 sztuk złota! What the fuck? Bardzo się cieszę.
Jest jeszcze jakaś robota? Skoro tak chcesz, mam tu jeszcze jedno zlecenie, specjalnie dla ciebie. Człowiek imieniem Nigel jest mi winien dużo pieniędzy. O ile pamiętam, dług wynosi 2000 sztuk złota. To nie małe pieniądze, koleś chyba doszedł do wniosku, że lepiej zapomnieć o długu niż go oddać. Co mam dokładnie zrobić? Znajdź sukinsyna i spróbuj nakłonić go do sposobu długu, a jeśli nie zapłaci, po prostu go zabij. Oczywiście pierwszy wariant jest bardziej korzystny dla wszystkich. Jeśli jednak tak nie wyjdzie, to trzeba ukarać biedaczysko. Gdzie mam go szukać? Mówią, że niedawno widziano go w tawernie Orlana. Kretyn chyba sądzi, że nie wyśle tam nikogo ze swoich ludzi. A teraz idź i nie zawiedź mnie. Dobra. Lecimy do tawerny Orlana. Jak widzicie, mamy już 5 punktów Beliara. Bo za to, że zabiliśmy Canthara, za to, że zabiliśmy Canthara, za to, że zabiliśmy Lechmara, za to, że zabiliśmy Luisa i za to, że zabiliśmy Wambo. Oczywiście jak zabijemy dobrych ludzi, dobrych obywateli, to spadają nam punkty Innosa, a dostajemy punkty Beliara. Także, wiecie co, ludziska, spotkamy się już przy tawernie.